Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z warzywniaka. I dzisiaj przejdziemy do tworzenia marchewki w simach. Także tak, wpiszmy sobie tutaj od razu marchewka sim. To będzie marchewka sim, marchewkowy sim. Zobaczymy oczywiście, jak nam wyjdzie. E, wszystkiego dowiemy się pokrótce. Jeśli chodzi o marchewkę, marchewką będzie pani. Jak już pewnie zauważyliście, taka wyszła simka z trybu tutaj losowego, także ona zostanie. I tak kochani, jaką aspirację powinna mieć marchewka? Marchewka jest słodka. Trzeba przyznać, że marchewka jest słodka. Jeśli chodzi o wygląd, jest wysoka, bo to zresztą są też niskie, ale nie wiem, czemu mi się zawsze bardziej jak, nie wiem, mama mi kazała iść do sklepu kupić marchewkę, to kupowałam raczej te długie marchewki. Oczywiście są też te malutkie, które można sobie naraz dziabnąć i skrupać, no ale tak mi się bardziej kojarzy z takimi długimi marchewkami, takimi wąskimi, no nie wiem, tak, tak mi się najczęściej kojarzyła marchewka. Jaka powinna być marchewka? Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że powinna mieć tutaj aspiracje. Kochani, tak stwierdziłam, że może jednak troszeczkę poczytam, tym razem o naszym warzywku i poczytałam właśnie o marchewce. I wiele warzyw ma drogocenne składniki odżywcze, które dostarczamy sobie do organizmu, natomiast marchewka ich ma naprawdę zanadto. Oraz przeczytałam pewien artykuł, gdzie nie udało się udowodnić tego, że marchewka jedzona w nadmiarze może mieć jakieś skutki uboczne dla organizmu. E, oczywiście to jest to, co, co wyczytałam. Dlatego też stwierdzam, że <laughs> nasza marchewka
Jestem ciekawa, jak na to zareagujecie.
ale powinna być sportowcem. I może nie tyle co kulturystyka, a entuzjastka sportów ekstremalnych. Dlaczego? Jednak kulturyści nam się często kojarzą takim, z takim idealnie wyrzeźbionym ciałem, że każdy mięsień jest idealnie widoczny, ciało jest wycięte, nie ma ani odrobiny tkanki tłuszczowej. Oczywiście to jest tylko na tych wszystkich zawodach kulturystycznych.
A na co dzień wiadomo, jest inaczej.
Bo to są przygotowania do tego i tak dalej, i tak dalej. Trzeba się pozbyć wody z organizmu. Nieważne. Ale tutaj właśnie stwierdzam, że nasza marcheweczka będzie właśnie sportowcem. Tutaj właśnie entuzjastką sportów ekstremalnych. Dlaczego? Mówi się, że sport to zdrowie, prawda? Wiadomo, można mieć kontuzję. Ja miałam sporo kontuzji, jako, jak uprawiałam różne sporty. Także myślę, że tutaj zostaniemy właśnie przy tym, ponieważ marchewka nam dostarcza wiele właśnie substancji odżywczych. Jest ona naprawdę mega silnym antyoksydantem. Idealnie wpływa na nasz układ odpornościowy. Jeżeli palicie straszne papierosy, to jedzcie marchewkę, bo naprawdę dużo może ona wam pomóc. Oczywiście więcej możecie poczytać nawet na internecie, wszędzie w książkach, na internecie, no, no naprawdę wszędzie jest pełno inter- in- informacji tutaj z tym związanych. Także tak, marcheweczka jest naprawdę zdrowa, polecam, proszę jeść. Ja lubię bardzo, ale to bardzo surową marchewkę. Nie wiem, czemu gotowanej... Mm-mm. Jakoś tak, nie wiem, nigdy kiedyś, za... kiedyś nie przepadałam za marchewką, natomiast teraz nawet ją lubię, ale musi być starta, nie nie mam jakieś takie, że musi być starta. Innej formy nie zjem marchewki. No mam jakieś takie pozostałości. <laughs> Jednak y, różne rzeczy zostają, nie? W człowieku. Na zapas. Ale dobra, skoro jest y, tutaj nasza simka entuzjastką sportów ekstremalnych, będzie aktywna, to na pewno będzie aktywna. Nie wiem czemu, ale marchewki kojarzą mi się z kulturalnymi osobami i nie wiem, dlaczego tak mi się to kojarzy. I jeszcze jedna cecha i powiem wam, że zaczyna być tutaj naprawdę ciężko, ponieważ nie ma tutaj takiej cechy chyba, co by mogła mi tu spasować. Uwielbiam naturę. Chcia- nie chciałabym też do każdego warzywa jakby przypisywać tej samej cechy. Jednak chciałabym troszeczkę tutaj inaczej do tego podejść. Wiecie co? Tak sobie pomyślałam, bo naprawdę ciężko mi tutaj wybrać cechę. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jaką cechę wy byście przypisali do marchewki, bo naprawdę to warzywo sprawia mi trudność. Po prostu sprawia mi trudność. Dlatego też stwierdziłam, że damy cechę tutaj wesołą. Ci simowie często są szczęśliwi niż inni. Także wydaje mi się, że damy po prostu wesołą, no bo skoro jest zdrowa, zdrowa, <laughs> zdrowa marchewka, z pewnością też jest szczęśliwa, ponieważ no, nic jej jakby tutaj nie doskwiera, żaden ból, no nic, więc wydaje mi się, że to jak najbardziej tutaj by pasowało też poprzez sport dostarczamy swojemu organizmowi endorfiny, um, także myślę, że tak będzie najlepiej. No i co, kochani?
Jeśli chodzi o, o ulubione tutaj kolejne cechy, co lubimy, czego nie lubimy, myślę, że damy po prostu kolor pomarańczowy, no bo marcheweczka jest pomarańczowa. Damy pomarańczową, e, główka jest zielona. Przyjmijmy tam. Nie, w sumie, w sumie nie. Damy pomarańczową po prostu. Nie, stop, stój, stój. Damy może nawet brązowy, nie wiem, taka zgniła, <laughs> zgniła marchewka. Oczywiście zrobimy taką dobrą marchewkę. Ale po prostu tak, no, tyle. Nie będę się w to zagłębiać, bo jakby nie o to tutaj chodzi, żeby aż tak tutaj to ogarniać.
No i dobra, kochani, lecimy do naszej simki, którą teraz przerobimy. Oczywiście wypadałoby ją tutaj troszeczkę rozebrać. Dobra, zmieniłam <laughs> lekko obraz, bo się rozjechała, dopiero zauważyłam. Wybaczcie mi, to tutaj po prawej stronie coś się rozjechał, ale już jest okej. Także dobra, lecimy dalej. I tak, kochani, kochani, mamy rozebrać naszą simkę. Oczywiście jak będą momenty, kiedy nie będę wam nic mówić, bo stwierdzę, Boże, co tu ubrać, rany, kogutka, jak to zrobić. Pewnie to wytnę, <laughs> no, bo pewnie takie stopajki, stopajki mi się tutaj będą zdarzały. I tak, kochani, jak wspominałam wcześniej, wydaje mi się, że właśnie jeśli chodzi o sylwetkę naszej marchewki, to będzie właśnie taka szczuplutka, drobniutka marcheweczka. Nawet powiem wam, że całkiem bardziej by mi przypominała nastolatkę nasza marchewka, więc ja zrobię tutaj nastolatkę. Raczej mi się nie zdarza nastolatki robić, ale no tutaj mi akurat pasuje nastolatkę ogarnąć i to będzie naprawdę drobniutka, także nie patrzcie, nie patrzcie na mm, mm, tą sferę jakby realizmu tutaj, chociaż mm, taka szczuplutka i znowu mam problem z głową. Z głową mam problem, może to śmiesznie brzmieć, ale mam problem z głową. Dobra, jeśli chodzi o oczka, no to wiadomo, bez rzęs, bo nie wiem czemu, ale rzęsy mnie tak jakoś odstraszają. Oczywiście weźmiemy sobie tutaj mody, jak zwykle będziemy korzystać z modów. Te są bardzo fajne, delikatne brwi. Takie, takie fajne, wyczesane, ale wiecie, o co chodzi. Marchewka nie jest zła. Marchewka nie jest zła, więc wypadałoby tutaj te brwi, o, jakoś tak, to chyba nie jest to. Ewentualnie coś takiego zrobić. Chociaż, mm-mm.
No tak, nie do końca mi te brwi pasują. To są takie e, ładne, gęste. Gęściusie. No, muszę tutaj tak się porozglądać troszeczkę bardziej, bo jednak mi się tutaj widzą takie delikatne brwi i bardziej w ten kolor, ten myślę nawet. A te jak wyglądają? Oj, chciała takie rude, ładne, pomarańczowe, ale to są takie... Nie wiem czemu, ale chyba żeby się udało jakąś buzię stworzyć pod te brwi. Wszystko jest możliwe oczywiście, kochani. I tak, zrobię bardzo, chciałabym zrobić taką delikatną buzię. Bardzo delikatną, bo tak jak mówię, moim zdaniem marchewki są właśnie takie delikatne. Jestem bardzo ciekawa, jaka ona nam wyjdzie. Nosek taki malutki, drobniutki. Mam nadzieję, że nie wyjdzie jak każda simka moja. No tak może być taką malutką bródkę. Ciekawa jestem, czy wam spodoba się moje odwzorowanie marchewki. Nie tak do góry, tylko właśnie o, tak na dół bym dała te brwi. Już nawet by mi się podobały nawet, powiem wam, co jestem w szoku, naprawdę. Nie, marchewka to będziesz taka naprawdę delikatna. Nie chodzi o to, że ona będzie jakąś obojętną simką, bo po prostu będziesz taka delikatna. Mam nadzieję, że zrozumiecie, o co mi chodzi. I mam nadzieję, że też taka mi wyjdzie, bo jednak zamysł, tak jak mówię, jest tutaj, tej, żeby pokazać tę delikatność tej simki. Ale no zobaczymy, wiadomo, różnie może być. Musi być drobniutka. Ale patrzcie, i zawsze robię ten błąd tutaj. Mianowicie robię te policzka takie... <laughs> Takie robię. Ja ich naprawdę nie lubię, ale bardzo często mi się zdarza je takie zrobić. Może coś takiego. O. <laughs> Mam nadzieję, że chociaż trochę się zmieniła tutaj. Nie chcę takich zarysowanych tu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Oczy. Lecimy do oczek, moich oczek. Chociaż jeszcze tutaj nosek właśnie takie drobniusi. Drobniusi. Oczka takie rozmarzone bym chciała. Nie wiem, tak mi by pasowało do naszej marchewki. Bardzo lubię te kąciki łzowe sobie tak, wiecie, w dół skierować. Nie wiem, tak mam, tak lubię mieć takie zamroczone troszeczkę oczka, oczka takie, takie marzycielki. Nie wiem, tak mi się podobają. O, takie. No zobaczymy, jak to wyjdzie, prawda? Bo też jak założymy skina, to z pewnością to też będzie troszeczkę inaczej mimo wszystko wyglądało. Ale dziwnie to wygląda jak na razie. Te oczy dziwnie wyglądają. I co to się stanęło? Co to się stanęło? Ja się pytam. Ja się pytam. Tak trochę rozjechałam oczy. Tak może nawet. Jejku. A może i takie oczka? Takie oczka. Ja nie wiem, jakie ja chcę oczy. Mm-hmm. A raczej nie takie. Takie też nie. Te ostatnio wykorzystywaliśmy. Dobra, może, może. Ojejku, nie. Takie na pewno nie.
Ja mam, kurczę, może takie? Niebieskie do marchewki? No nie wiem, zobaczymy, jak to się będzie docelowo prezentowało ewentualnie. O, a może i takie. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Lecimy sobie tutaj. Jeszcze bym chciała zobaczyć naszą drobniarkę. Naprawdę musisz być drobniusia, kochana. Najwyżej sobie gdzieś tam przypakujesz w swoim życiu. I te ręce tak machają, jak tyłek chcę zrobić. Taki naprawdę mniejszy, delikatny. Ja mam łydki takie rozbudowane mam. Kurczę, ale tak aż niezdrowo wyglądasz, marchewko. Troszeczkę jednak cię musimy tu utuczyć. Troszeczkę. W ogóle dajcie znać, czy oglądaliście Wiedźmina. Oczywiście y, mówię do osób, które już mogą oglądać takie seriale. Bo ja oglądałam... I smutno mi, że oglądałam, szczerze powiedziawszy. Wolałabym nie oglądać. Albo zacznę oglądać na nowo od, od, od pierwszego sezonu. Kocham Wiedźmina. Dobra, nieważne. Lecimy sobie teraz do skina. Lecimy do skina. A w zasadzie może do koloru najpierw skóry, nie? I tak, marchewko. Yy, czy to powinnaś być neutralna, czy ciepła? No nie, tutaj mi nie pasujesz. Mogłabyś mi tutaj nawet spasować, ale bardziej bym powiedziała chyba w tę stronę. Chciałabym, żeby była jasna, ale no widzicie, jak to wychodzi. <laughs> Hmm, dobra, na razie myślę tak. Okej, detale skóry musimy polecieć. No raczej, no tu przecież jestem. Okej. Wow, ale naturalnie, tak, znaczy naturalnie, tak ludzko bardzo. A patrzę tak na podgląd, jak u was to będzie wyglądało i powiem wam, że ten wtedy, no, fajnie to wygląda. Przynajmniej buziulka. Buziulka mi się bardzo podoba, także chyba zostawimy to marchewko. Marchewko, marchewko. Szkoda, że tutaj nie ma, czy... Nie. Nie, nie o to mi chodziło. Chodziło mi, nie ma podanej nazwy tutaj. Oj, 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 no trudno, szkoda. E, rzęsy. Czy marchewka powinna mieć długie rzęsy? Teoretycznie nie wiem. Teoretycznie nie wiem, ale ja dam, bo jest y, przepięknie w tych rzęsach wygląda. Nasza marchewka. I na pewno nasza marchewka, wiecie co będzie miała? Będzie miała... Zaraz ja wam... Ojeju, a może taki, taki nosek byśmy zrobili. Zaczekajcie, zaraz tutaj coś znajdziemy. Może nie taki nosek. O, pasuje mi do marchewy. Dobra, ale fajne. Ojej, o Jezus, ale nam to nie pasuje do marchewki niestety. Ja jeszcze tak się porozglądam tutaj, czy coś by nam jeszcze pasowało do marchewki. Ej, nie uśmiechaj się, bo ja ci patrzę na usta. Dobra, niech będzie, niech będzie. Niech będzie takie podkreślenie tych ust. Dobra, myślę, że nasza marchewka... Inaczej. Zobaczymy taką w pełni marchewę dopiero jak ją jednak przystroimy włosami i ubraniem. Wtedy myślę, że już naszą marchewkę będziemy widzieć taką prawdziwą. Tylko nie wiem, czy się zgodzicie ze mną, ale marchewka mi się kojarzy z krótkimi takimi włosami, takimi odważnymi. Może przez kolor, prawda, że są takie pomarańczki, sik takiego, ale jednak to nie będą te włosy. Ale kosmos. Kosmicznie, znaczy kosmos, że fajnie wygląda, mi się podoba. Fajnie wygląda w tych włosach, Boże, tak odważnie, mega odważnie. Dobra, ale jeszcze tak popatrzę, chociaż powiem wam, że tak do marchewy to mi pasuje.
No ale lecimy dalej, jeszcze sobie pooglądajmy, co tutaj nam wpasowało się do naszej marcheweczki. I powiem wam, że fajnie jej w tych krótkich włosach naprawdę. O!
Tych mi się podoba, jak ta lala.
Tych mi się podoba, jak ta lala. Naprawdę bardzo mi się podoba. Wiecie co, ja zostawiam te włosy, bo mi się naprawdę ta simka w nich podoba. I marchewka właśnie kojarzy mi się z taką mocną kobietą, z taką, wiecie, z pazurem. Nie boi się niczego. No tylko popatrzmy tutaj na makijaże. O, przez tego skina pewnie tak się delikatnie robi. Aczkolwiek oczy, ja bym usta zrobiła mocniejsze. O, oczy bym na przykład takie zostawiła. Natomiast usta bym poleciała taką czerwienią. Zobaczymy, ale ciepłą czerwienią. O, ta z maka może być fajna. No, chyba ta. Polecimy w... O, tak patrzę na podglądzie, jak to u was <laughs> wygląda oczywiście. Niestety troszeczkę tutaj się to różni, ale myślę, że tak, ten damy. Bardzo fajnie się prezentuje. Damy jej kolczyki. Jak nigdy nie daję kolczyków, to tutaj muszę dać. Muszę dać po prostu kolczyki. Mm, I poszukałabym właśnie coś takiego. O nie, ale z rzęsami tutaj zaś nie pasuje. Czy będą jakieś kolczyki, co mi się nie będą z rzęsami psuć? O, na przykład te, no proszę bardzo. O, te są już fajne, delikatniejsze. I dałabym taki kolor i o, podoba mi się. Mam nadzieję, że wam też się spodoba. Że nie tylko... Aha, mogę tu albo tu? O no. Nie. A to są dodatkowe rzęsy. I tutaj też. Ja nie wiedziałam, że ja mam takie rzęsy. I naprawdę. Ej, ale fajnie wygląda z tymi dodatkowymi rzęsami przyklejonymi. Naprawdę mi się podoba. Zostawiam, zostawiam. Yy, tak, tak, tak mi pasuje do marchewki. Są okulary. Szkoda, że to nie są te tatuaże na twarzy, bo do marchewy yy, wydaje mi się, że nawet taki tatuaż na twarzy by pasował. Oczywiście każdemu inaczej się będzie kojarzyła marchewka. To, że mi się tak kojarzy marchewka, no to wam nie musi. No mi się taką dżagą kojarzy marchewka. Może przez kolor sam. Pewnie tak. Pewnie to też ma duże znaczenie tutaj yy, w tym moim tutaj poszukiwaniu rzeczy pasujących do marchewki. Te rzeczy, nie będzie tego chyba widać przez skina, nie? Ewentualnie to. Wow! <laughs> Jezu, jak wykonturowana na maksa, powiem wam. Dajcie znać, czy lubicie się konturować. Ja lubię się konturować. Wiecie, wtedy twarz wygląda szczuplej. Po prostu. Tak, żeby ten kontur też nie był taki aż mocny, tak patrzę na podgląd, jak to u was też będzie wyglądało, żeby to tak ładnie mimo wszystko się prezentowało. Tak, musi być ładnie. <laughs> No ale dobra, wydaje mi się, że buzia jako tako została skończona. Tak ona wygląda. Jeszcze tutaj nosek bym delikatnie zmniejszyła, bo tak mi pasuje po prostu do tej simki taki nosek delikatny. Bródka jeszcze troszeczkę węższa. Kółko jest w miarę niskie, bo właśnie tak mi pasuje. Mi pasuje. Na marchewę. Dobra, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o ubiór i że nastolatka tak wygląda, może ja ją powinnam zmienić na młodą, dorosłą przynajmniej, ale przyjmijmy, że ona już ma gdzieś tam te osiemnaście lat, także nie musimy aż tak tutaj kombinować, żeby ją, wiecie, ubierać tak. No, wiecie, o co mi chodzi. Dobra, jeżeli chodzi o, słuchajcie, tak jak mówię, no ta simka mi ewidentnie pasuje pod taką zbuntowaną dziewczynę, także wstawiam tutaj chyba te właśnie spodnie, ponieważ mi się mega podobają i mega mi do niej pasują. Będzie troszeczkę chyba w stylu punkowym. Dopasujecie sobie już po prostu muzyczny sami.
Ale już szukam tutaj bucików. Wiem, że powinnam przejść do... <laughs> Jezu, ale dziwne buty. Powinnam przejść do bluzki, ale... No nie, to nie jest to. Nie jest to. O matko, ciężkie. Fest. No nie wiem, czy takie bym nie zostawiła. Jeszcze tak się rozglądam, czy mamy coś równie ciężkiego. Chyba nawet te. No, <laughs> powiem wam, jazda, jazda jest. Co? I bluzka też powinna być taka mocna. To by było fajne, gdyby tu się nie, nie prześwitywało. Dobra, patrzymy dalej, patrzymy, patrzymy. No nie, no nie. Nie do tych strojów. Tutaj to nam nie pasuje absolutnie. Taka troszeczkę wyrozbierana simka. Trzeba ją trochę jednak ubrać, mimo wszystko. Także no, szukam, szukam. O, ale fajna bluzeczka, ale niestety do ciebie ona nie pasuje. I w zasadzie z cech to bym dała teraz imprezową. Imprezowiczkę bym dała, naprawdę. Ja się zastanawiam nad tą zmianą, bo jednak taka imprezowa dziewczyna mi tu wychodzi. Dobra, i szukam tego stroju, aczkolwiek nie widzę niczego, co by mi tutaj pasowało, naprawdę. Nie wiem, albo ślepa jestem. O, o to na przykład. Yy, no nie. Mm-mm. No nie, brzydkie to jest. W ogóle czemu ja to mam? Marchewka, utrudniasz mi życie aktualnie. Uuu. No i teraz chyba kolczyki powinnam zmienić, mi się wydaje. Ojejku, jejku, jejku. Teraz mi kolczyki tak nie do końca pasują jednak. Nawet takie mniejsze, po prostu czarne. Dobra. I chyba to jest moja marchewka. <laughs> Wiecie co, ona nie będzie kulturalna. Marchewka to jest śmiała. Marchewa jest śmiała. Mhm. Taka, że wiecie... Marchewka wie co powiedzieć. Niby jest słodka, bo z urody jest słodka, ze smaku jest słodka, no ale z marchewy to też niezłe ziółko. Dobra, dajcie znać, co sądzicie o naszej marchewce. Dajcie koniecznie znać, jakie wy cechy byście dali i jak w ogóle byście ją tutaj scharakteryzowali, jak wy byście przerobili swoje marchew marchewki. Jestem tego niezmiernie ciekawa. Jeśli chcielibyście wysłać mi swoje zdjęcia marchewek czy zrzuty ekranu, zapraszam na Instagrama, możecie mi podesłać w wiadomości prywatnej, ponieważ jestem naprawdę mega ciekawa waszych marchewek. No nie wiem, no tak mi się jakoś skojarzyła marchewka. Miała być słodka, ale ona jest słodka. Tylko może tak nie do końca e, widać po wyglądzie, ale w głębi serca jest kochaną dziewczyną. Zresztą patrzcie, jaki dobrze z oczu patrzy. Dobra, kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że marchewa przypadła wam do gustu. I tyle. Trzymajcie się, zostawcie łapeczkę w górę, subka, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Sprawdźcie, jeśli myślicie, że subujecie, to czy faktycznie y, subskrybujecie kanał, bo YouTube, YouTube lubi sobie usunąć. Tyle. Trzymajcie się. Cześć!